O la Boga, jak mnie tu dawno nie było w tej wiosce. Kurde. Jakieś <laughs> ze trzy lata. Niesamowite. Trzy lata by tu nie było. A jakby wczoraj. Dino na miejscu. O, sygnalizacja spowalniająca chyba, coś mi się zdaje. Tak mi się coś zdaje, bo ciut za szybko jakbym jechał pewnie. Tej, tu nie było wcześniej. No nie, tego nie było wcześniej, to prawda. Tego tu nie było. Bloki jakby znajome. Sklepik już zamknięty. O, tam coś jest. Kwieciarnia. Tu na kamień. Tu też już jeszcze będziemy, albo musimy tam być. Kościół stoi. <laughs> W prawo ścieżka znajoma jakoś. <laughs> W prawo ścieżka znajoma. Tu w lewo też. Oj, oj, tu się najeździliśmy. Tu w prawo też. Tu na tę górkę. No i dobra, i co? I pędzel. Pędzel. Facet ciągnij za mną, ciągnij, to już teraz można dawać, kurwa. To już można dawać. No właśnie, gdzie żeśmy byli? W Radawnicy.